Cześć wszystkim, może i pogoda jeszcze nie sprzyja ku temu, ale myślę, że ten <laughs> zestaw może trochę rozjaśni Wam chociaż niedzielę. E, bowiem dzisiaj jest zestaw o numerze sześć trzy sześć zero. Jest to bardzo stary zestaw, bowiem pochodzi z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego. Zawiera sto trzy elementy i dwie minifigurki. E, zestaw o nazwie Weekend Cottage, co chyba możemy nazwać jako taka, nie wiem, po polsku pewnie to będzie coś w stylu działka, czy może z, na rosyjski dacza, ale to jest po prostu taki weekendowy domek, w którym po prostu się spędza, e, czas, coś właśnie na zasadzie naszych polskich działek. E, jeśli chodzi o ten zestaw, e, niestety nie mam tutaj katalogu, żeby pokazać Wam jakiekolwiek informacje o nim. E, osiemdziesiąty szósty rok, e, niestety ciężko zdobyć jakiekolwiek katalogi czy materiały o tym, niestety, przynajmniej na chwilę, kiedy kręcę tą recenzję, e, takich nie widziałem i nie udało mi się ich zdobyć. Może z czasem mi się uda, niestety na tą chwilę to odpowiedź brzmi nie, więc musimy się zadowolić tylko kartonikiem. Słuchajcie, zestaw należy do tych, e, śmiesznych takich małych domków, e, można powiedzieć letniskowych, e, które są bardzo urocze i myślę sobie, bo już parę mam tych domków w sumie, żeby może uzbierać też resztę i zrobić z tego jakiś taki, nie wiem, e, ośrodek wypoczynkowy, czy może taką makietę właśnie z, z takich letnich, coś w ten deseń. E, na koniec tej recenzji pokażę Wam właśnie, jak się prezentują chociażby trzy zestawy z, z takich właśnie serii. One powtarzały się, co ciekawe, jest to no, domek z numerem sześćdziesiąt, potem mieliśmy w późniejszych, e, czasach też domek z numerem sześćdziesiąt, który Wam potem pokażę, który już recenzowałem na tym kanale. Ale co do dzisiejszego bohatera recenzji, no to tak, no to widać, że jest to żółty domek po prostu. Mm, nie ma co, co się tutaj spodziewać jakiejś finezji. Jest to prosty domek, e, tylko na weekend, żeby coś tam odpocząć. Jak widać, grill musi być. E, widzimy tu jakąś polanę z tyłu. Szkoda, że nie ma drzew, bo to by dodało uroku. Po prostu jest niebieskie tło, więc... A może to jest gdzieś nad morzem, nie wiem. E, bardzo mnie interesowały te drzwi, bo nigdy ich nie miałem w swojej kolekcji, więc jest, byłem ciekaw, jak one są wykonane, jaka jest ich jakość. Na szczęście już zdałem się przekonać. E, sam domek, słuchajcie, jest prosty do bólu, no bo osiemdziesiąty szósty rok, nie, nie ten, nie oszukujmy się, to nie będzie nic specjalnego, e, prostota, ale właśnie w tym tkwi cały urok. Słuchajcie, sam domek oczywiście jest ze spadzistym dachem, z czerwonych takich, e, no, e, kafelek. E, do tego oczywiście komin, grill. E, widzimy, że tutaj można sobie trochę odpocząć, przysiąść przy jakichś tam kwiatkach w ogródku, jakiś tam, e, parawanik jest. E, i to właściwie tyle, no to tutaj nie ma za bardzo co mówić. Zobaczmy w takim razie, co jest tutaj. Tutaj mamy nasze ludziki, które nam machają, co jest w sumie bardzo słodkie.
Z boku nic. Z tego boku, o, widzimy, że tutaj jednak coś się dzieje. On przynosi jej kwiaty, a ona już czeka z patelnią w ręce, więc chyba będzie kłótnia i ktoś dostanie tą patelnią. Tutaj mamy to samo ujęcie, a z dołu, z dołu widzimy, że chyba jednak się pogodzą, bo ona już patelnię odłożyła, a on kwiaty nadal trzyma, więc chyba nie będzie aż tak źle. No i zobaczmy, jakie będą alternatywy do tego. Alternatywy widzimy, że można ten domek przebudować na taki dom z balkonem. <laughs> Tylko nie wiem, co to jest za klitka. To jest chyba jeden z tych sławnych warszawskich mikroapartamentów, które są teraz sprzedawane, więc pewnie to jest drogie jak cholera. A tutaj widzimy bardzo ciekawą w sumie budowlę, bo coś w stylu jakby piwnicy, tak mi się wydaje, albo zejścia do piwnicy, które tutaj robi jednak za część domku. No i też tutaj mamy grilla. Tutaj inna wariacja tego domku, taka chyba trochę bardziej angielska. Widzimy, że on nadal próbuje jej dać kwiaty, także chyba kłótnia była niezła. No i tutaj widzimy chyba jakieś większe barbecue albo jakiś, nie wiem, jakiś może grill czy jakąś biesiadę. Eee, on widać coś trzyma sześćdziesiąt, pewnie może to w sensie waluta, ale jeśli stek jest za sześćdziesiąt złotych, no to w sumie nie, sorry, to sześćdziesiąt złotych to dzisiaj to rzeczywiście steki kosztują w normalnych restauracjach, także wyprzedzili swoje czasy, jeśli chodzi o inflację. Słuchajcie, tyle jeśli chodzi o pudełko, bardzo fajne, nostalgiczne. Zachęca na pewno do budowy zestawu i wdraża nas w klimat właśnie taki wakacyjny. Pudełko idzie na bok i zajmijmy się w takim razie samym domkiem. Sam domek, jak sami widzicie, jest taki sam jak na pudełku. Mamy tutaj dwa okienka, drzwi, nasz komin i do tego właśnie grill. Domek z numerem sześćdziesiąt, do tego lampa przed, przed wejściem, więc pewnie komarów to musi być masa innych robaczków. Powiększę trochę, żeby było lepiej w sumie widać. O, dobra. Mamy biały stolik, do tego białe siedziska, jakieś tam tutaj płotki, kwiatki, jedne czerwone, jedne niebieskie. Jakieś, jakiś kubek, coś do piciu. Tutaj widać, że pewnie jakaś lampka mini, tutaj jakiś stek, tylko bez żadnego talerza, widocznie talerków im zabrakło. Patelnia na grilla, czy w ogóle jakaś kuchenka na zewnątrz, żeby to wszystko podsmażyć i ładnie tu, żeby się piekło, żeby zapachy smażonego mięsa się niosły po całej okolicy. No i słuchajcie, tyle jeśli chodzi o ogródek. Brakuje mi tutaj jeszcze może jakichś kwiatków, tutaj dwa by się jeszcze przydały i wtedy by naprawdę by było fajnie. Okienko tutaj jest uchylane właśnie w taki sposób. Nie są otwierane w, to są takie na, na uchył po prostu okienka. Nie są otwierane ani do zewnątrz, ani do wewnątrz. Tutaj zresztą mamy to samo na poddaszu. To jest takie typowo okno na poddasze. No i co? No i mamy komin z, z, z żółtych klocków także, także no cóż, no zwykły, mały domek, ale bardzo uroczy. I słuchajcie, te drzwi, o których wspomniałem, bardzo fajne.
konstrukcja, bo nie widuję już takiej konstrukcji w dzisiejszych, dzisiejszych czasach, a szkoda, bo zobaczcie, one mają tu jeszcze dodatkowe wzmocnienie, co powoduje, że te drzwi wydają się mocniejsze, takie bardziej solidne i daje fajny efekt, że jednak to nie jest jakieś tam coś, licha konstrukcja. Nie wiem, czemu dzisiaj już nie ma takich drzwi, bo <laughs> nie ukrywam, bardzo fajnie by się prezentowały w wielu, wielu konstrukcjach, nawet tych nowszych. Zajrzyjmy w takim razie może też do środka, a w środku prostota taka, że aż, aż boli. Słuchajcie, pewnie te krzesełka można tutaj wnieść, żeby, żeby nie było <laughs> aż tak pusto, no bo tutaj mamy tylko stolik z lampeczką, a na górze mamy właściwie tylko jedną szafkę, co w sumie też jest bardzo fajne, że jest szafka, bo mogli tego nie dawać. Szafka, w której nic nie ma i do tego łóżko, na które <laughs> nie można zmieścić minifigurki, bo zaraz przylega do ściany, więc można spać tak półdupkiem trochę. Zaraz Wam postaram się to pokazać. Coś w ten deseń, o, tak trochę, no widać, że nie jest zbyt za wygodnie, ale da się mimo wszystko tam minifigurkę ułożyć. Miejsca tutaj też nie jest za wiele, bo praktycznie trzeba uważać, żeby nie obić się głową o, o dach. No ale cóż, no ale umowne jest, da się, schronienie daje, także spełnia swoje właściwie tutaj zadanie. Słuchajcie, ten domek może nie jest zbyt specjalny, ale jeśli chodzi o taką prostotę, żeby to po prostu wyglądało jak coś wakacyjnego, to myślę, że, że spokojnie wystarczy. Ja tego zestawu nie miałem, bo to <laughs> nie moje czasy zupełnie. Doceniam na pewno tutaj tą prostotę i to, że jednak pomyśleli o tym, żeby jakoś tutaj coś chociaż zrobić mimo bardzo ograniczonej przestrzeni. Prostota jest typowa jak na tamte czasy i <laughs> nie spodziewałem się właściwie niczego więcej. Mógłbym powiedzieć nawet, że jest trochę więcej niż się spodziewałem, bo jednak tutaj mamy dosyć dużo mebli, typu stoliki, jakieś szafki, coś w ten deseń. A to nie, nie było takie oczywiste. I słuchajcie, zestaw, o którym mówiłem, że jest podobny do tego, tylko jest wydany w późniejszych latach, bo to jest zestaw z dziewięćdziesiątego roku, więc cztery lata później. To jest zestaw o numerze sześć pięć dziewięć dwa i zobaczcie, no jest podobieństwo, tylko są odwrócone kolory. Tutaj mamy żółty dach, tu czerwony, a tu mamy <laughs> czerwony domek, tu mamy żółty, więc po prostu odwrócili kolory, a ten jest jeszcze mniejszy. I tylko Wam pokażę, jak oba się prezentują obok siebie. W ten sposób. Ok. To jeszcze o tak. No i można ładnie stworzyć tutaj taką mini, mini ośrodek wypoczynkowy taki i ustawić te dwa domki obok siebie, żeby jednak była jakaś chociaż ulica jakiegoś ośrodka i rzeczywiście to się ładnie komponuje, <laughs> bo te nawet odwrócone kolory spowodują, że to się nie zlewa ze sobą. Tutaj mimo wszystko w tej nowszej wersji tego grilla mamy tu na zewnątrz, on jest taki przenośny, mamy rower, mamy już tutaj choineczkę, mamy tutaj też oczywiście jakieś, e, jakieś kwiatki, tutaj też oczywiście jakieś płotki, mamy nadal dwójkę minifigurek. Tutaj już drzwi są tutaj takie przezroczyste, ale tu z kolei niestety, jak widać, nie mamy tylu okien, mamy tylko jedno okno, ale za to tutaj z naklejką, także o tyle dobrze.
Ale niestety już kosztem miejsca, bo zobaczcie, tutaj co prawda mamy jakiś grzejniczek, tutaj jakąś lampeczkę i tu właściwie <laughs> mamy tylko znowu takie łóżko, które na nic nie starcza, no i jeszcze jedna lampka, także tutaj jest o wiele biedniej. No ta starsza wersja oferowała mimo wszystko trochę więcej przestrzeni, mimo iż też nie, nie ma tutaj zbytnio luksusów, ale to są tylko takie domki, wiecie, letniskowe, więc no tutaj się bardziej wypoczywa <laughs> niż rzeczywiście gnije w domu. Myślę, że zbiorę też resztę domków i sobie ułożę taką ulicę z tego, coś ala na zasadzie modularów, tylko tutaj z tych samych domków wakacyjnych. I może potem kiedyś Wam pokażę całą makietę. Słuchajcie, dajcie znać, co myślicie o takich właśnie konstrukcjach prostych, ale, ale malutkich i <laughs> na, na swego rodzaju uroczych. Ja jestem nimi zachwycony, uwielbiam takie konstrukcje, zresztą zawsze uwielbiałem domki z Lego, zanim jeszcze modulary powstały, więc z pewnością dobrze oceniam takie zestawy. E, trudno mi tutaj się powołać na wspomnienia, bo wspomnień z nimi nie mam, nigdy nie miałem takich budynków za dzieciaka, więc mogę tylko ocenić je teraz i no, <laughs> do teraz mi się bardzo podobają. A dajcie znać, co wy sądzicie, ja was na tą chwilę zostawiam, widzimy się w kolejnej recenzji za tydzień. Na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się i cześć.